Siema. <clears throat> Dzisiaj materiał z poddasza. Zobaczycie, pokażę Wam, jak my łączymy rura wentylacyjna 125 i rura spiro ocieplana. Zobaczycie, jak jest połączone. Tu są dwie takie wystawały i ona tutaj nam wchodzi w górę. Tak teraz to wygląda aktualnie, ale za chwilę też Wam pokażę, jak będę robił kolejne łączenie, jak to wszystko będę tutaj robił. Tu już też mam przypiętą do kominka, ale mamy jeszcze łazienkę, więc spokojnie wszystko teraz w tym materiale zobaczycie takie rzeczy, jak to robimy, jak ja to w sumie robię, czy dobrze, czy źle. Myślę, że jest w miarę ok wentylacja grawitacyjna, tak więc myślę, że będzie dobrze. No, za chwilę przystąpimy tutaj do tego montażu i będziecie widzieć, jak lecimy dalej z tematem. Ogólnie najpierw, zanim tam jeszcze przystąpimy, plan jest taki, tutaj wychodzi, rurę damy tutaj, będzie tak się nam układać między tutaj krokwią, ale żeby ją tak tutaj przywiesić, o, żeby nam to też nie wisiało, przykręcę sobie tutaj deseczki, ale to myślę, że to Wam nie będę już pokazywał deseczki przykręcić, to tam każdy przykręci, więc spokojnie. Jak już przykręcę deseczki, to przystąpimy tutaj dalej do tego tematu i będziecie dalej widzieć. A ja się teraz chwilowo biorę za przykręcenie deseczek. No, mamy już kantóweczki, jakie tam deseczki, jakiekolwiek miałem. Widzicie tylko, żeby rurę gdzieś tam wisiała sobie. I teraz co? Przystępujemy do naszego. Mam taki trójniczek. Jak widzicie, on wchodzi tutaj w tą rurę. Tutaj musimy go tą rurę włożyć. O, proszę bardzo. Siedzi. I teraz to tu sobie połączymy spiro te dwie, a naszą tutaj zwisającą rurę włożymy tutaj i będziemy dalej działać. Oczywiście tutaj każde połączenie uszczelniam taką oto taśmą. Ona jest zawsze za każdym razem zakładam, uszczelniam to taśmą, więc teraz już przystąpię do uszczelnienia taśmą. Zobaczycie za chwilę, jak to w kolejności wygląda. Widzicie, uszczelniłem taśmą, obkleiłem dookoła. Jest obklejone, <clears throat> ładnie, kilka razy przejechane. I teraz co? Z tej rury biorę ten mniejszy kawałek, będę go zakładał tutaj na to. Taka sama sytuacja, jak go założę, Tutaj go założymy w ten sposób, nasadzimy. Zrobimy to samo, uszczelnię taśmą. Pokażę Wam w tym momencie, jak to będzie wyglądać, a później jeszcze osuniemy na dół i żeby wełną zakryć, też to zobaczycie za chwilę w kolejnych etapach. No i teraz widzicie, mamy tutaj już nałożoną dookoła. Tu jest o, rura metalowa tutaj. O, tutaj widzicie, o, aż dotąd. Ja to oczywiście uszczelnię sobie teraz znowu dookoła taśmą. I za chwilę Wam to pokażę też, jak to jest już uszczelnione. No, widzicie, taśmą obklejone ładnie, uszczelnione dookoła. No i dobra, ja mam ucięty tutaj ten biały kawałek rury i go montujemy tutaj do kominka. Widzicie? Mamy tu kominek, to jest 125. To wciskamy tutaj i bierzemy, ja tutaj naciągam jeszcze to ocieplenie, żeby dotąd było. Zaraz też zobaczycie, jak to wygląda. Rura po prostu wchodzi na to dookoła, wejdzie i po sprawie. Naprawdę wejdzie bardzo ciężko, mocno musicie wepchnąć i powinno być ok. Oczywiście to wełnę, żeby zaciągnąć, trytytką zaciągnąć i po sprawie. I następnie ja to sobie puszczę, tak jak tam poprzednio, i połączę się z tą rurą. Tak więc pokażę Wam już, jak będzie to wyglądać. No i proszę, tak wyszła teraz ta rura. Tutaj weszła nam do kominka. Tu widzicie, między krokwiami sobie ją puściłem. Deseczki, tak jak tam poprzednio. I tu rura plastikowa. Tam jest oczywiście uszczelnione taśmą. I tu na dole mamy trytytką ściągnięte ocieplenie. I to tyle. W sumie jeszcze tutaj te rury też ocieplę. I będzie finał. Teraz co? Schodzimy na dół i została najprostsza robota, założenie anemostatu. Też za chwilkę Wam pokażę, jak w sumie założyć taki anemostat i w sumie sprawa wentylacji rozwiązana. Teraz weźmiemy się za montaż tych anemostatów tutaj w miejscu, gdzie mamy wypuszczoną rurę wentylacyjną. To jest 125. Jak to wygląda, to tak widzicie, to jest najprostszy anemostat zakupiony na Allegro za jakieś tam kilkanaście złotych bodajże, już nie pamiętam. I widzicie, on tu jest w środek, wchodzi ta blaszka tutaj, są tutaj wypustki, zakręcamy to i po sprawie. Zaraz weźmiemy, będziemy to montować, będziecie widzieć, jak to idzie dalej.
Wykręcać go normalnie. Tutaj bierzecie po prostu takim ruchem, jest po sprawie. Ja biorę tą część, wchodzę po drabince na górę i montujemy po prostu na razie to, potem to wkręcimy, możemy to również też tutaj wykręcić, też to wykręcę, żeby po prostu mieć lepszy dostęp, rękę po prostu lepiej włożyć z tym, a to na sam koniec wkręcę. O, proszę bardzo, rozdzielone na trzy części, tak więc teraz będziemy wchodzić na górę. I co na górze? Jak widzicie, ja mam tutaj rurę wypuszczoną, to jest 125, tak jak mówiłem. Biorę to, u mnie wchodzi akurat na ścisk, ładnie, proszę bardzo, dopchnięte. Tutaj u mnie niestety tynk podchodzi i nie dojdzie jakoś super równo, ale za chwilę jeszcze spróbuję sobie dobić troszeczkę młoteczkiem i pokażę Wam później dalej resztę. Udało mi się, może to tam delikatnie, ale już dalej, jak widzicie, u mnie już nie podejdzie. Teraz co? Montujemy tą część, którą rozmontowałem. Wkładacie, zobaczcie, tutaj macie te rowki, tak więc musimy zakręcić zgodnie z tymi rowkami. Więc ja sobie to wkładam i po prostu o, cyk, przekręcacie, dalej już nie idzie. Jest po sprawie, zostało do wkręcenia tylko ta część. Zobaczcie sobie, jak to teraz wygląda. Tak jest aktualnie. I co? Po prostu bierzemy znowu tą część, którą odkręciłem. Tutaj widzicie, macie zagwintowany kawałek blaszki. Jest po sprawie. Wkręcamy. Nie ma tu najmniejszego, widzicie, tam problemu z trafieniem. To wchodzi samo. Tak więc warto też to rozmontować, żeby tego nie pchać tak na chama w górę, żebyście nie pchali tutaj ręką, tylko włożyć rękę do środka, bo widzicie, ręka może być brudna, zaraz gdzieś coś ubrudzicie, a szkoda, bo po co to później myć. Tak się to prezentuje z dołu. Anemostat, który kosztował tam około 10 zł, można powiedzieć. Tak więc myślę, że nie jest źle, jest spoko i super wygląda. Jak widzicie, wentylacja nic trudnego, możecie sobie sami to zrobić. Prosta robota, myślę, że jedno dobre popołudnie i spokojnie takie zrobicie. Wentylację nie ma sensu naprawdę jakoś kombinować. Prosta robota. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć.